Drodzy Państwo, ostatnio w moim programie opowiadałem o upadku giełdy F T X, czyli jednej z największych giełd kryptowalut na świecie. Ten upadek, upadek spowodował bardzo duże trzęsienie ziemi na całym rynku kryptowalut i ponowne zapytania o sens tak naprawdę kryptowalut i spowodowało to także dużą utratę zaufania w stosunku do kryptowalut, ale także do giełd, które takimi kryptowalutami handlują. W związku z czym o najbliższej przyszłości kryptowalut chciałbym porozmawiać dzisiaj ze specjalistą. Ten specjalista jest już dzisiaj ze mną na linii. Jest to pan, który się nazywa Michał Zajda, który jest specjalistą od blockchaina, wieloletnim praktykiem i autorem książki Kryptowaluty dla zabieganych. Dzień dobry, panie Michale.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie Michale, mamy chyba taki okres, który, który często jest określany taką zimą, jeśli chodzi o kryptowaluty. Bitcoin w, w efekcie i tego upadku giełdy F T X, ale nie tylko w wyniku upadku tej giełdy F T X, ale tak naprawdę on spada na wartości już od wielu miesięcy przynajmniej. Teraz w stosunku do ubiegłego roku spadł już o ponad siedemdziesiąt procent. Jaka w związku z czym jest teraz przyszłość, jeśli chodzi o kryptowaluty? Jakie, jakie tutaj pan przewiduje scenariusze? Czy to spowoduje, że inwestorzy czy użytkownicy kryptowalut zaczną się odwracać w ogóle od takich kryptowalut, czy może to jest tylko taki chwilowy, gorszy okres i ponownie powrócimy i znowu będziemy kochali bitcoina?
Tak, no ja lubię patrzeć na bitcoina i kryptowaluty przez taki, przynajmniej w tym inwestycyjnym aspekcie, przez pryzmat giełdy i jej sektora i koszyka technologicznego. Przez ostatni rok, dwa mieliśmy dość ciężką sytuację makroekonomiczną i w niej też się znalazł bitcoin. Obecnie właściwie możemy pójść w każdą stronę z, te, z tego miejsca. Parametry giełdy się poprawiły i też bitcoin się wydaje stabilizować. Pamiętajmy jednak, że to jest nastoletni rynek, dość mały, bo to jest ledwo osiemset do dziewięciuset miliardów w sumie, więc jednorazowe wydarzenia są szczególnie ważne i jest wrażliwy na te wydarzenia rynek kryptowalut.
Mhm. Wspomniał pan, że bitcoin już się zaczyna stabilizować, ale niektórzy eksperci wskazują, że jego wartość jeszcze spadnie i to dość mocno spadnie, że obecnie ta wartość to jest poziom piętnastu do szesnastu tysięcy dolarów za bitcoina i podobno ma spaść ten bitcoin do dziesięciu tysięcy dolarów. Czy rzeczywiście jest takie ryzyko, czy pana zdaniem już ten, ta wartość już bardziej nie spadnie, już zacznie się odbijać?
Bitcoin może spaść nawet do zera. Dlatego ja mhm. ogólnie odradzam <laughs> Państwu inwestycje w kryptowaluty. Ja raczej polecam skupienie się na takim aspekcie technologicznym, bardziej w duchu tej rewolucji przemysłowej, rewolucji cyfrowej, w której jesteśmy. I takie zastosowania są teraz wokół startupów technologicznych i jeżeli kryptowaluty tokenizują taki startup, to są niestety jeszcze bardziej wrażliwe na ruchy rynku.
Różni eksperci próbują, próbują wycenić bitcoina głównie w oparciu o aktywność w sieci bitcoina lub koszty jego tak zwanego wydobycia, ale wydaje mi się, że to jest, to nie są jeszcze fundamenty. Dopiero pierwsze prace są pisane o fundamentach kryptowalut i to jest za mało, żeby wyznaczać jakieś jego granice.
Mhm. Pan wspomniał, że, że ta wycena jest bitcoina, zależy od bardzo wielu czynników. Tak naprawdę bitcoin jest mocno taką walutą czy kryptowalutą spekulacyjną, ale mamy również kryptowaluty takie stabilne, stablecoiny, tak? Które, które są zabezpieczane w, na przykład w złocie czy w dolarze.
Jasne.
Czy w takim razie tego typu właśnie kryptowaluty by pan sugerował, jeżeli chcemy korzystać z kryptowalut, to właśnie zamiast bitcoin to na przykład taki Tether dla przykładu albo U S D Coin?
Właściwie stablecoiny są bardzo ważnym sektorem kryptowalut, w szczególności jego najmłodszy DeFi.
Mhm.
I też przestrzegam przed wierzeniem w rezerwy tych stablecoinów. Dopiero właściwie musimy wynaleźć dobrą metodę audytu tych rezerw, żeby polegać na stablecoinach. Być może regulacje, które nadchodzą, w tym pomogą, ale na razie to nie widzę jakichś wielkich zalet inwestycji w stablecoiny. Raczej jest to również najbardziej ryzykowna część tego rynku.
Mhm. Ale jeżeli mimo wszystko chcielibyśmy, nawet niekoniecznie w celach inwestycyjnych, po prostu żeby próbować płacić za różne dobra cyfrowe, na przykład w metaversum przy pomocy kryptowalut, to gdzie w tej, w tej sytuacji kupować takie kryptowaluty? Ponieważ po tym upadku F T X przyznam, że wielu z moich, wielu z moich znajomych, z którymi rozmawiałem, no bardzo jest teraz nieufnych wobec giełd. Jeden z znajomych stracił bardzo dużo pieniędzy, konkretnie właśnie na F T X-ie. On powiedział, że już więcej nigdy, nigdy na żadnej krypto-, giełdzie takich kryptowalut nie kupi. Gdzie w takim razie ją można kupować?
To ja polecam kupować w takich uznanych jurysdykcjach, gdzie te giełdy są, powiedzmy, zinkorporowane. Stany Zjednoczone, Niemcy, Szwajcaria, Japonia. I gdy ja szukam giełdy jakiejś dla siebie, jeżeli potrzebuję wykonać jakąś operację, to zależy mi na tym, żeby ta giełda była publicznie notowaną spółką. Również niestety, no, takie historie, jak pan opowiada, jest ich sporo, to są dramatyczne historie, ale ma to taki słodko-gorzki aspekt, gdyż sama technologia daje nam rozwiązanie tych problemów. Giełdy są takim tradycyjnym, scentralizowanym portfelem, a możemy używać również zdecentralizowanych portfelów i gdy tam nasze środki są, powiedzmy, zdeponowane czy chronione przez taki zdecentralizowany portfel, pracują one zupełnie tak samo jak na giełdzie, a są całkowicie bezpieczne. Nawet w przypadku upadku giełdy nic się im nie dzieje, to my kontrolujemy klucze dostępu do takich środków.
Mhm. Wspomniał pan wcześniej o regulacji rynku kryptowalut. To jest taki, takie zagadnienie, które teraz się bardzo często powtarza. Bardzo wiele osób mówi o potrzebie regulacji. Tak naprawdę ta dyskusja o potrzebie regulacji wraca wielokrotnie. No i teraz przy, przy okazji upadku F T X ponownie jest podnoszona. Na czym potencjalnie takie regulacje mogłyby polegać?
Tak, tu nie musimy wymyślać. Te regulacje nadchodzą. W Unii Europejskiej mają krypto, akronim MiCA. Takie regulacje mają szereg zadań. Jednym z nich jest dobra współpraca z istniejącymi prawami A M L, czyli Anti-Money Laundering. Drugim obszarem, gdzie te regulacje są aktywne, to ochrona konsumenta. Prawdopodobnie giełdy będą musiały być autoryzowanymi dostawcami kryptoaktywów i będą odpowiadały za powierzone im środki. Czyli jest to duża, duży przeskok jakościowy dla klientów. Również te regulacje pochylą się nad stablecoinami, o których wcześniej rozmawialiśmy. W jaki sposób udowodnić rezerwy, czy mają mieć rezerwy. Najnowsza czwarta generacja stablecoinów nawet nie wymaga rezerw. Jest nazywana, są to stablecoiny algorytmiczne. Więc to wszystko ureguluje MiCA. Ten temat stablecoinów również wiąże się z C B D C, czyli Central Bank Digital Currency. Te dwa tematy się przenikają lub nawet zastępują. Gdy C B D C będzie zaimplementowany za pomocą stablecoinów lub C B D C będzie rezerwą stablecoinów. Nie wiemy, jak to będzie wyglądać i w zależności od tej konfiguracji no, zastosujemy odpowiednie prawo. Polecam Państwa uwadze raport Fedu sprzed dwóch, trzech tygodni, z przełomu listopada i grudnia, który bardzo zgrabnie i ciekawie pokazuje kierunki, gdzie może właśnie pójść C B D C. A jak już mówimy o, o tym, o Ameryce, to za oceanem, za oceanem też mają bardzo ciekawe pomysły na regulacje. Jeden z projektów, który jest dość daleko od wdrożenia, proponuje wymaganie rezerw stablecoinów w dolarze amerykańskim. No jest to taka trochę ironia, bo ta innowacyjna technologia monetarna paradoksalnie będzie wspierać tradycyjną walutę. To, to się tak ładnie przenika. I właściwie regulacje są oczekiwane przez każdą stronę tego ekosystemu. To jest właściwie uznane przez uczestników rynku, że regulacje stabilizują rynki, tworzą rynki i w szczególności DeFi, o którym też wspomnieliśmy, bardzo oczekuje regulacji, wierzy, że otworzy to szerszą drogę do instytucjonalnych pieniędzy wpływających na ten rynek.
Czyli to oznacza, że tak naprawdę te regulacje wręcz powinny pomóc temu rynkowi kryptowalut, wbrew temu, co wielu fanów kryptowalut twierdzi, bo niektórzy twierdzą, że jak nad, do takiej regulacji dobiorą się korporacje, do, dobiorą się rządy, dobiorą się banki centralne, to zabije to tak naprawdę całą ideę zdecentralizowanych kryptowalut, ale z tego, co pan tłumaczy, to tutaj powinno pomóc i powinno ustabilizować tak naprawdę i uspokoić trochę ten rynek kryptowalut. Panie Michale, bardzo panu dziękuję za, za tą rozmowę. Drodzy Państwo, jeżeli Państwo chcielibyście trochę zgłębić temat kryptowalut, to ja bardzo Państwa jeszcze raz zachęcam do lektury książki pana Michała. Ja nawet tę książkę mam u siebie na swoim tablecie, akurat w wersji elektronicznej, ale tę książkę oczywiście możecie również w wersji papierowej kupić. Kryptowaluty dla zabieganych. Tutaj pan Michał dokładnie tłumaczy, jak działają kryptowaluty, tak żeby będziecie mogli dokładnie zrozumieć. I chyba w tej sytuacji rzeczywiście czekamy na tę zapowiadaną przez pana Michała regulację tego rynku. Bardzo dziękuję za oglądanie programu ITbiznes i do zobaczenia standardowo w przyszłym tygodniu.